B B S, witam, witam, Łobaben, zapraszam na kanał, zaskrybujcie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu, Łobaben, tego typu, jak odsek mojej muzyki, tego typu, którą plujecie sobie chyba w twarz, hmm? Tego typu, no ale cóż, nie moja wina, tylko wasza. Nie słuchacie, później tak pieprzycie, tego typu. Słuchajcie, taka jest prawda, nie mam co was oszukiwać, bo sami siebie oszukujecie już od początku, wiecie o tym dokładnie, tego typu. Właśnie i zawsze to tłumaczę, że sorry, sorry, <laughs> na czym skończyłem? Skończyłem, że e, kłamstwo ma krótkie nogi. No właśnie, łobaby, tego typu. Taka jest prawda, słuchajcie widzowie, tego typu. E, słuchajcie, tak mówiłem, że narzekaliście, że jest fuj zimno, tego śniegu, a naprawdę już śniegu prawie nie ma. Tego typu. Nagłe ocieplenie się robi. Słuchajcie, no. Nagłe ocieplenie się robi. Tego typu. No tak jak mówiłem wcześniej, że tej zimy długo nie, nie będzie. No właśnie. Mówiłem, mówię wam, że to tylko chwilowe będzie śniegu i te przymrozki, bo ocieplenie nagłe się zrobiło tego typu. No, słuchajcie, taki klimat jest tego typu. Właśnie, łobaben tego typu. Zapraszam na mój kanał w ogóle <laughs> tego typu. Jeszcze może wrzucę jedno nagranie, które mm, z tej nowej płyty, którzy już prywatnie dostali, a reszta musi czekać. Tego typu, no cóż, nie moja broszka, tylko już jest to wasza broszka tego typu. Za wasze głupie zachowania są jakieś kary tego typu. Prosty jak drut. Trzeba myśleć główką, nie dupą. No, no właśnie, łobaben tego typu. Yy, kiedy ten stream będzie? Nie wiem, słuchajcie, nie jestem się siłę na streamie tego typu. Ja mam swoje obowiązki, a nie streamy, bo wy nie macie co oglądać, kurwa. <laughs> Streamy i streamy.
Przejadłem się tymi streamami, powiem wam, bo i tak jak wam mówię, to i tak macie na to wysrane. No to ja też od tego nowego roku powiedziałem krótko, pierdolę streamy. Może będziecie tęsknić za pół roku, za rok, za dwa, za trzy. Chuj, po prostu. No, prosto, jak chuj tego typu. No po prostu sami sobie batę na tupę wykręcacie. Mi nie robicie ani krzywdy, ani tego, bo powiem wam, że ja chuj się cieszę, bo nie muszę się zrywać z obowiązków domowych, bo wy chcecie streamy. Pierdolę was, jak się mówi, krótko na temat. Jak wy macie w dupie, to ja też będę miał was w dupie. Proste jak chuj, tego typu. To jest przekaz twój. Mocny przekaz dla wszystkich. Przemyślcie sobie tego typu. Trzymajcie się. Bye, bye, bye.
What do you want?